Testujemy w tym momencie oświetlenie z czujnikiem ruchu. Gasimy światło. Czujnik jest uruchomiony. Lampa automatycznie się uruchamia. Chwila bez ruchu. Lampa automatycznie gasi. Ruch się zapala i gaśnie. Jest też możliwość włączenia lampy na stałe przez wbudowany na dole włącznik. I w tym momencie lampa się nie wyłączy. I w tym momencie lampa powinna się wyłączyć. Świeci dalej. Wyłączam włącznik pod spodem i po chwili lampa gaśnie. Włączę światełko. Światło zostało zapalone. Lampa gaśnie i mogę wykonywać dowolny ruch. Ze względu na jasność lampa się nie uruchomi.